Hej ludziska, w tym odcinku pogadamy sobie trochę o schematach. Bez znaczenia, jaki schemat mamy, pozwalają nam one krawcić lepsze przedmioty niż te, które mamy w drzewku technologii. I teraz każdy jeden schemat jest w czterech wersjach. Zielona, niebieska, fioletowa i najlepsza złota. I właśnie na tych złotych, na tych legendarnych się skupimy. To jak na szybko pozyskiwać schematy opowiadałem wam w poprzednim odcinku o 10 tipach z Palworlda, ale są to sposoby, w których raczej ciężko jest zdobyć te legendarne schematy. Żeby zdobyć właśnie te najlepsze, to musimy skupić się już na pokonywaniu bossów. W Palworldzie jest tak, że poszczególny schemat leci z konkretnego bossa. Natomiast po pokonaniu bossa na ten legendarny schemat mamy tam kilka procent, chyba nawet 5 nie ma. I tak ludziska, idąc od tych najsłabszych itemów do tych najlepszych, schemat na zwykły łuk zdobędziemy z King Packa, a sam King Pack znajduje się tutaj. Ale to tylko łuk i nie ma się nad czym rozwodzić. Dużo lepsza jest kusza i tą oferuje nam już Bushi. Kusza akurat nie jest bardzo spoko, no bo potrafi zadać tam jakiś damage na początku gry, a amunicja do niej jest śmiesznie tania. Tutaj macie porównanie damage'u, które oferuje nam zwykła biała i ta legendarna ze schematu. Następny jest szmaciany armor. Ten leci z Chileta, ale szczerze mówiąc nie farmiłbym tego jakoś bardzo. Na początku gry jak będziecie, to po prostu tylko zahaczcie o niego i tyle. Podobnie zresztą jest z pierwszym hełmem. Ten leci z Penkinga i wejście do niego jest tutaj. Ale też nie ma co tutaj się na tym skupiać. Następny w kolejności jest zwykły pistolet i ten leci z Beacona. Beacon natomiast znajduje się tutaj. No i ten pistolet jest o tyle spoko, że okej, jest to broń palna, więc no już wymaga trochę tych surowców do produkcji amunicji, ale jest to jeszcze względnie tanie. Następny armor to Pelt. Schemat na niego pozyskujemy z Azurobe. Ta tapla się na środku tego jeziora. No i nie jest to żaden game changer, ale gdzieś tam przy okazji warto sobie zahaczyć. Następnym schematem, jaki możemy zdobyć, jest schemat na metalowy armor. I tutaj ludziska schemat leci z Elizabee, ale nie chodzi tutaj o te moby, które są na tej wyspie, chociaż nazywają się tak samo, to boss Elizabee znajduje się tutaj. I nawet jest sens trochę to pofarmić. Może nie jakoś inwazyjnie, ale gdzieś tam od czasu do czasu warto tu wpaść. Do kompletu metalowy hełm i ten leci z Warsecta. Teleport z tym żukiem znajduje się tutaj. Sam dostęp jest łatwy i szybki, a tu statystyki. I teraz ludziska robi się poważnie, bo wchodzą całkiem dobre bronie. Nasza pompa, która jest bardzo oszczędną bronią, a przy okazji zadaje całkiem spory damage. Ta leci z Suzaku na pustyni. Jeżeli uda nam się zdobyć złoty schemat, to mniej lub bardziej, ale z tej broni będziemy korzystać już do końca gry. W kwestii armorów też robi się znacznie lepiej, bo wchodzą te z rafinowanego metalu. Niedaleko Suzaku znajduje się Menasting, skorpion, który może nas obdarować schematem na złoty rafinowany hełm. Znajduje się dokładnie tutaj, a statystyki wyglądają tak.
Natomiast jeżeli chodzi o Refined Armory, to ten z odpornością na ciepło znajdziemy na wulkanie. Schemat możemy wydropić za Stegona, który jest tutaj. I tutaj jest różnica między statami. Natomiast jeżeli w Pupuncie będzie nam zimno, to rafinowany armor chroniący przed zimnem znajduje się tutaj. Schemat możemy zdobyć z Lilien Noct, która natomiast kisi się w tej jaskini. No i staty. Następny w kolejności jest karabin, który jest bardzo dobrą bronią, ale przy tym bardzo kosztowną w użyciu i legendarny schemat na nią oferuje nam Blazamut. I tutaj ludziska faktycznie warto tego bydlaka trochę pofarmić, bo po pierwsze karabinu się używa dużo, a po drugie Blazamut to bardzo dobry pal, więc no warto go złapać w dobrej wersji. Aha, no i im lepszy karabin, tym więcej ma pocisków w magazynku. No i ludziska, czas na najlepsze EQ w grze jakie jest. I tu zaczniemy od Frostaliona. Frostalion może nam wydropić schemat na najlepszy hełm w grze, natomiast jest to już legendarny boss, więc ta walka jest trochę trudniejsza. Sam Frostalion znajduje się tutaj. Różnica pomiędzy tym zwykłym hełmem a legendarnym to 90 defa i 210 hapsa. I ludziska dwa najlepsze armory idą w parze. Zarówno armor chroniący przed gorącem, jak i ten armor chroniący przed zimnem dropimy z bossów, które też są w parze. To też są legendarne bossy, więc sama walka też jest nieco trudniejsza. No i w sumie jest dwóch przeciwników naraz, ale nagroda jest adekwatna. Bossy znajdują się na samej północy pustyni. Różnica to 150 defa i 450 hapsa, także też sporo. I ostatni schemat leci z Jet Dragona. Oczywiście też jest legendarnym bossem, a sam schemat jest na Rocket Launchera, czyli w sumie obecnie najlepsza broń w grze. Zadaje bardzo duży damage, jak już wiecie z poprzednich odcinków, świetnie się nią zbiera surowce, no i przy tym powala przeciwników. Także broń OP. Jet Dragon znajduje się tutaj, a same statystyki do porównania pomiędzy tymi Rocket Launcherami wyglądają tak. No i co ludziska, udanego farmienia, dzięki za wszystkie suby i łapki, trzymajcie się, hej!